A jeśli chodzi o Grand Prix, no to, to, to będzie to ciężki, ciężki temat, ale nie boję się, nie boję się podjąć walki, nie boję się tego, że będę musiał się mocno przygotowywać do Grand Prix, tym bardziej, że nie chciałbym po, po tak ciężkiej walce o powrót, nie chciałbym znowu walczyć na krawędzi utrzymania się, czy, czy tego, aby, aby, aby mieć później jakiś stres związany z pozostaniem w cyklu. Także zrobię wszystko, żeby gdzieś tam <clears throat> celować trochę wyżej i mam nadzieję, że mi się to uda.
W poprzedniej edycji twojej walki na torach Grand Prix, można powiedzieć, niewiele ci brakowało do tego, abyś pozostał w tej szczęśliwej ósemce, bo pamiętasz, jak liczyliśmy wówczas twoje średnie. Gdybyś startował we wszystkich turniejach i zrobił tylko średnią z poprzednich, to spokojnie byłbyś w tej ósemce.
Tak, ale ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie do końca jeździłem równo, nie, nie do końca jeździłem dobrze. Miewałem naprawdę słabe biegi w Grand Prix, oczywiście były dobre występy, były miejsca na podium, było wiele radości, ale też były takie występy, o których chciałbym jak najszybciej zapomnieć i o których już zapomniałem tak naprawdę. W tym momencie myślę, że po tej, po tej dwuletniej przerwie będę w stanie wrócić jeszcze jako mocniejszy, silniejszy zawodnik i, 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 z takim, i z takim, z takim nastawieniem będę podchodził do przyszłorocznego sezonu. Mam jakiś większy bagaż, bagaż doświadczeń. Jeśli chodzi o sprawy właśnie logistyki i organizacji, to ten temat w ogóle pomijam, bo ja sobie z tym poradzę doskonale, bo od wielu lat, od wielu lat sobie radzę dobrze. I wtedy, kiedy jeździłem w Grand Prix i powiedzmy jeszcze w różnych ligach, nie miewałem żadnych problemów organizacyjnych. Także mam nadzieję też, że uda mi się pozyskać grono sponsorów, które, które pomoże mi w tych moich planach na przyszłoroczny start w cyklu Grand Prix. No i życzymy sobie naprawdę udanego bez sezonu bez kontuzji.
A kojarzysz już, o co chodzi?
E, wiecie co, ja coś, ja w ogóle kojarzę ten, e, ten obraz.
Ten obraz.
No tak, bo właśnie tak było, że, że my chcieliśmy e, twój autograf na tym obrazie.
Mhm.
No, znaczy ja chciałam, bo, bo to był prezent e, dla, dla no już.
Przemek Piasecki to...
My braliśmy ślub w sumie i to było krótko przed y, drużynówką, znaczy zaraz miesiąc, tydzień po
Tak, no, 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 no.
No.
drużynówce, nie? I to było tak, że no właśnie moja żona Emilia wspomniała, chciałem zrobić prezent, nie?
No.
Bo ogólnie jesteśmy wszyscy fanami, nie?
No rozumiem, no, no.
I tutaj oni zrobili wszyscy niespodziankę, z-, y, zorganizowali coś takiego, bo to jest taka osoba w Gostuniu, która coś takiego maluje, nie?
No, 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 no. No tak, bo to jest wymalowane na szkle, to jest, to jest jakimś sposobem takim e, farby jakiejś nakładanej, nie wiem, ale, ale robi to wrażenie i niesamowity efekt, bo to jest takie, ja się, ja się pierwszy raz z tym spotkałem, bo nie widziałem wcześniej nigdy.
I chcieli powiedzmy dokładnie. No właśnie szczerze to nawet nie wiem, nie? A tu, że Emilia jest z Piasku, Piaseckiego.
No i wiemy, bo to przez e, Przemka e, Piaseckiego e, i, i wiemy, że, że podpisując jakoś tak, tak
No, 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 no.
Ty to szczególnie powiedzmy
właśnie, no,
Podobało ci się po prostu.
podobało ci się, nie?
No, no, no.
no i
I się...
Bo to wiesz, to zwraca uwagę, bo to jest coś innego.
Dokładnie coś innego, nie?
Normalny, normalny obraz, który jakiś jest wymalowany na, na, na zwykłym tam płótnie czy na czymś tam, no jest jak setki innych, a to jest takie specyficzne, także fajnie.
Coś innego, nie? I właśnie chcieliśmy to ci...
Bardzo się cieszę, słuchajcie. Dzięki.
Jarku, obok tych pytań związanych z Grand Prix mnóstwo informacji, mnóstwo pytań, to co ciekawi kibiców, co dalej z Leszczyńską Unią, jak będzie wyglądał skład Leszczyńskiej Unii, czy ty mógłbyś uchylić rąbka tajemnicy, na przykład jakiego zawodnika chciałbyś widzieć w Unii Leszno? Czy to rzeczywiście ten Nicki Pedersen, jakie w ogóle kontakty masz z Nickim Pedersenem, jak go wspominasz? Bo głośno mówi się, że ten zawodnik zasili Leszczyńską Unię.
Tak, o tym głośno się mówi, stuprocentowej pewności na pewno póki co jeszcze nie ma, że tak to się skończy i tak to zostanie. Jeśli tak by miało być, to jak najbardziej jestem za tym, żeby tak to się skończyło. To jest dobry zawodnik, który gwarantuje naprawdę dobry wynik. Ja wiem, że może on jakoś nie jest specjalnie lubiany tutaj na arenach naszych polskich torów, naszych polskich torach, ale to jest zawodnik, który gwarantuje naprawdę dobry wynik i, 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 i dobrze, bo to będzie potrzebne w przyszłym sezonie. Będziemy musieli naprawdę ciężko pracować na ten wynik, żeby, żeby go osiągnąć, żeby, żeby móc powtórzyć te sukcesy z ubiegłych lat. W tym roku była lekka zadyszka, były pewne problemy i to się nie udało, także wszyscy tego chcemy, wszyscy chcemy, żeby, żeby Unia z powrotem wróciła na szczyt i na pewno Nicki Pedersen pomógłby w tym i to, i to bardzo dużo. Jeśli chodzi o, o, o nasze kontakty, to one są zupełnie standardowe. Nie szukamy, my nie szukamy, jeśli chodzi o, o nas sportowców, w tym sporcie nie szukamy tutaj przyjaciół, ale, ale kontakty takie koleżeńskie są raczej wskazane. Ja żadnych konfliktów z nikim nie mam, na pewno będziemy rywalizować w cyklu Grand Prix, ale to jest zupełnie odrębny temat, to są zawody indywidualne i tego nie ma co w ogóle porównywać. Może to oczywiście bardzo łatwo pogodzić. I tak mówiłem wcześniej, jeśli miałby jeździć w Unii Leszno, to, to byłoby super, bo to jest zawodnik, który na pewno będzie woził spore ilości punktów.